Bardzo jestem zaskoczony z tego powodu, z powodu Jean-Pierre Nsame, jak to teraz wygląda, ale też zobaczcie, jak przez tydzień może się zmienić nie tylko życie, ale przede wszystkim życie piłkarza. Jeszcze dwa tygodnie temu przed, podczas dwumeczu jakby z Aktobę, czy, czy przed meczem z Banikiem nikt by nie powiedział, że bohaterem Legii będzie Jean-Pierre Nsame, a teraz w przeciągu tygodnia Jean-Pierre Nsame strzela trzy bramki i jest bohaterem Warszawy, daje awans. Kiedy przychodził do Legii, to miałem duże oczekiwania wobec niego. Niestety nie zostały one spełnione i, i tak liczyłem, że a może a nuż jak wróci z nowym trenerem, nowy start, to, to a nuż jakoś uda mu się odpalić. No i rzeczywiście widzimy, że trener Iordanescu ma na niego pomysł. Przede wszystkim Jean-Pierre pasuje do taktyki trenera Iordanescu, ale też widzimy, jak Jean-Pierre się zmienił, generalnie się zmienił i jak zdecydowanie stara się bardziej i przede wszystkim też o siebie i też dla drużyny. Widzimy, jak się postarał dojść do formy fizycznej. Wszyscy tutaj już trąbią, że Jean-Pierre schudł i rzeczywiście to widać. Miejmy nadzieję, że tą formę uda mu się utrzymać przez jeszcze dłuższy czas i, i że może rzeczywiście wydanie trzech milionów euro na Rajowicza nie było potrzebne.